Siemaneczko, <clears throat> ziomeczki, to jest nowa seria na moim kanale z Budujemy z kartonem. <clears throat> Tak ona będzie wyglądała. <clears throat> No i tutaj takie mam tutaj <clears throat> mam tutaj takiego skina. Jestem trochę chory, ale bardzo. <clears throat> Więc no i to tak wygląda. Pójdziemy może sobie z tego miejsca indziej. Oj, te I na początku naszej serii sobie zbudujemy jakiś domek. O, o bagi, bagi. Oto tym miejscu. Tylko sobie przygotujemy jeszcze tutaj. Yy... O, skrzynkę, którą gdzieś tutaj położymy. Tutaj wrzucimy nasze śmieci, których na razie nie potrzebujemy. I wątpię, czy będą nam potrzebne. Może kiedyś coś tam się przyda, ale to sobie weźmiemy, nie? Po prostu to na razie wyrzucimy. Żeby nam w ogóle nie przeszkadzało. I z tej serii odcinki będą trochę jednak trwały, żeby wszystko ładnie na nich zrobić, budować <clears throat> i w ogóle. Więc może trochę będzie trwało dłużej niż zwykle. Niż zwykle moje filmy. Ale nie miałem pomysłu, co nagrać, nie? Najpierw sobie zbudujemy jakiś domek. I to może niech będzie z... Mm, Netherbrick. Może nie, może nie, może lepiej z... Kurde, trudna decyzja. To można na pewno z tego, z tego, z tego. Drzwi to oczywiście muszą być te. Łóżeczko, to się też przyda. To też. Hmm. No i budujemy. No gdzieś tu, <clears throat> gdzieś tutaj będę chciał zbudować. Zaczynamy. Tak jako pierwsze. Oj, to są dżunglowe, ale niech zostanie już. Dżunglowe też mogą być. Tam oczywiście w ogóle nie przeszkadza. Okej. W odcinku chyba tylko domek zbudujemy. Tak to będziemy też budować różne rzeczy. Niekoniecznie, może teraz nie będzie taki długi, ale naprawdę będą dłuższe te, z tej serii odcinki.
<coughs> Dobra. Aha, dobra, nieważne. <coughs> Nie kładziemy. Yy, na pewno jest krzywo. W sumie jak będzie prosto wejście. Ile tutaj jest tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. No to liczymy dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jest dziesięć, to jest jedenaście. To jest dziesięć. A z tej strony to ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. To w sumie to niech to będzie w ten sposób. Według mnie będzie najsens-, najsensowniej. Te drzwi będą w ten sposób. Wygląda to w miarę rów... A tak nie będzie wyglądało bardziej prosto? Musimy testować, nie? Wiecie co, zrobię to w ten sposób, że tutaj dodam po prostu tak. Ok, i teraz jest równo. Teraz chyba jest równo. <clears throat> A jeszcze pod... klocka do podłogi sobie nie wziąłem. Zaraz sobie weźmiemy, z czego zrobimy podłogę, nie? Najpierw podpiszemy. Takim sposobem. Domek kartona. A to oczywiście sobie zniszczę, bo to nie jest potrzebne. I tak według mnie będzie spoko. Jak już szkło nie potrzebujemy, to z tego niech będzie podłoga. Nie wiem, z tego. O. Tu sobie położymy drzwi. No, no i fajnie. Teraz tutaj. Się teraz skupiam, nie? Czekaj, tutaj raz, dwa, trzy, tak, dobra. I teraz znowu pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może być w ten sposób. Teraz tak. Teraz już lecimy z koksem, a nie. Teraz tylko trzeba kłaść klocki. Oj, ten Minecraft, nie? Okej, i teraz sobie tutaj budujemy, budujemy i budujemy, tak naprawdę.
Okej. O, tą trawę cała będzie zniszczona. Mamy niszczył klocki, a przy okazji będzie się niszczyła trawa, nie? Okej. Okay. Yy, dobra. Muszę dmuchać nos. Bym dzisiaj był w szkole. Bym dzisiaj w ogóle był w szkole, tylko że no niestety dzisiaj rano poleciała z nosa krew i tak się słabo czułem, że nie mogłem iść do szkoły. Teraz to się słabo czuję. Tak to może dzisiaj by nawet nie było filmu. <laughs> No nie wiem właśnie, ale <clears throat> ważniejsze jest, że macie film. Ojej, no dzisiaj jest ten. Dzisiaj chciałem pójść do, na Angry Birds w filmie, ale nie to, że nie dam rady. Bo, bo teraz to tak sobie czuję, że jakbym miał się tak teraz czuć, jak się czuję, to bym nie dał rady pójść. O jedno. Nie się. No, ej. <coughs> Teraz sobie, sobie takie coś zrobimy. Tutaj podobnie. Takie podwójne zrobimy. Ok, i tutaj też takie podwójne. Tak, żeby mieć te okna. Bo okna są dosyć spoko. Więc z przodu okna nam wystarczą w sumie. Więcej nie potrzebujemy. Teraz się zajmujemy podłogą. Sprawie nam nawet idzie, bo dopiero jest ósma minuta. Czy ponad ósma, nie? To nawet sprawnie nam idzie. Ale zniszczyłem coś. Okej. Teraz trzeba tutaj wszystko rozwalić, całą podłogę. Żebyśmy mogli tutaj klocki postawić. Trochę to potrwa. To ja może też będę coś robił poza odcinkiem, ale jeszcze nie jestem pewny. Więc nic nie obiecuję. Okej. Sobie budujemy. Tutaj wszystko ładnie zbudować domek. Jeśli ktoś oczywiście chce wiedzieć, jak będzie wyglądał domek na końcu i nie chce słyszeć mojego pierdolenia, to może sobie przewinąć sobie, przewinąć sobie dalej i będzie wiedział, nie? Jak ktoś chce wiedzieć, jak to buduję, to no wiecie. Mo może się patrzeć. Ja będę oczywiście to komentował. Jak ktoś lubi mój komentarz, to oczywiście no, będzie oglądał raczej.
O, mi piesek jest na dole. Myślałem, że jest u góry. Bo jestem u góry, nie? Się zdawało, że on też jest u góry, ale jednak nie. Czyli sobie poszedł, jak ja nie zauważyłem. Aha, go zostawiłem na balkonie, bo lubi być na balkonie. To go dałem na balkon. A teraz sobie poszedł. <clears throat> No. Tutaj, no i teraz tylko kładziemy podłogę, zrobimy coś tam z dachem i będzie spoko. O, dobra, i tutaj sobie teraz budujemy. Mhm. No, no i wszystko pięknie jest. Wszystko jest ładnie, wszystko ładnie zrobimy oczywiście. <coughs> Już się noc zbliża. Ale my się na to nie boimy, bo jesteśmy na kreatywie. Ojej, zły klocek. Tutaj trzeba to rozwalić. Mhm. Może dam jakąś muzykę do tego filmiku, jeszcze nie wiem. Zależy, ile mam pamięci. Jakoś staram szybko to zrobić. Wtedy może będziecie mieć muzyczkę w tle. Czy wy wiecie, czy macie muzyczkę, czy tak, czy nie? A ja nie wiem, czy macie. Wy na pewno wiecie już. Hmm. <clears throat> To trzeba wszystko ładnie zbudować. O. Jest ciemno trochę. No właśnie, światła trzeba w domku postawić. Światła. Okna dadzą bardzo malutko światła tak naprawdę. Jeszcze nie wiem, czego użyjemy. A jeny. Ile mi się kładzie coś? Hmm. Okej. Wszystko ładnie zbudowane. Na razie dosyć spoko nam idzie. Okej. Tutaj jeden klocek za dużo. Tutaj kładziemy. Okej. No, no i fajnie. Tutaj trzeba wszystko zbudować, żeby tutaj był ładniutki domek, a nie jakiś brzydki. Tutaj trzeba robić bardzo ładne domki, a nie jakieś bardzo brzydkie. Pójdźmy sobie spać. No tutaj będzie nasze łóżeczko. O, i tak, be-, i tak będę przesypiał sobie tutaj.
No, wstałem. No, i teraz tutaj trzeba kłaść kloceczki, żeby było fajnie. No, ja kiedyś sobie zrobiłem fajny domek i teraz też będę zrobił kiedyś. W tej serii chyba będę chciał zrobić właśnie takiego typu domek jak tamten. Ale tak z godzinę by trwało, albo nawet dłużej, żeby zbudować taki dom, nie? Na padzie bym zbudował w czterdzieści minut. Więc co ja może na live na Xboxie chyba go zbuduję. Taki fajny domek. Czasem jak będzie mały, to krótko się go i tak też zrobi. A chyba na live'ie. <coughs> Mm. O. No i pięknie. To jeszcze też jeszcze dwa klocki. Damy jeszcze. Okej. Teraz wystarczy kłaść klocki. Te, w taki sposób. No, no i sprawnie nam idzie dosyć. Mam nadzieję, że tak pójdzie do końca budowy domu. domu. Mam nadzieję, że tak zostanie. Mnie trochę ramiona bolą od tego trzymania telefonu. <clears throat> Ale okej. No. No i mamy tutaj piękny domek. Oj, o, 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 źle, źle już, już źle coś zrobiłem. Mhm. No. I tutaj, no już mamy zbudowane troszeczkę, teraz znowu dużo musimy zbudować. Później znowu mało i już mamy ściany położone. I będzie chyba spoko. W sumie tak może to zróbmy. O. I znowu ten sposób. Ale mi się krzywo to położyło. Mhm. Okej, tutaj za dużo. No, no i spoko, ściany jest... A, tam jeszcze. Tutaj jeszcze trzeba położyć ściany. Znaczy ściany już. Ścianę tutaj. No i spoko. <clears throat> Byśmy mogli sobie jeszcze porobić. Ale chyba by się przydało, co? <clears throat> Chyba by się przydało. Tylko rozprostuję sobie rękę. Okej, tutaj by się przydało sobie porobić takie pokoiki. Nie taką dużą przestrzeń, bo to trochę bez sensu. Przepraszam. Ale niech będzie tak, jak jest. Dobra, trochę mnie ręce bolą, naprawdę jestem chory i ten odcinek nie jest zbyt długi. To lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie w następnym odcinku. Dokończymy domek, on na razie tak się prezentuje. To cześć. Cześć, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa.